Jan Pospieszalski, jedna z ikon naszej polskiej, polskiego środowiska muzycznego. Panie Janie, sprowadza pana dzisiaj do Katowic otwarcie Narodowego.
Tak, otwarcie tego fantastycznego gmachu, tej świątyni. E, nie ukrywam, że z wielką dumą otwarcie na osobiste zaproszenie pani profesor Wnuk-Nazarowej. E, I to jest e, wielkie wyróżnienie, że wśród e, tej licznej grupy ludzi ten zaszczyt przypadł mi w, w udziale, że mogę tutaj być, świętować ze wszystkimi ten wielki dzień. Wielki dzień również polskiej muzyki, dlatego że spojrzawszy na, na program, oprócz Brahmsa, Beethovena, jest trójka genialnych polskich kompozytorów. Jest Krystian Zimerman. No cóż mogło być lepszego? To jest jeden z najfajniejszych dni w, w, w historii powojennej polskiej muzyki na pewno. I, i sądzę, że będziemy długo go pamiętali, ale również też jestem przekonany, że to jest taki dobry krok na drodze odwojowywania kultury dla, dla Polski, tak? Albo odwojowywania kultury dla nas, dla Polaków. To jest bardzo ważny składnik naszego życia, naszej tożsamości, naszego jestestwa, naszego człowieczeństwa i spychanie kultury wysokiej w jakieś przestrzenie marginesu, obecności w mediach, obecności w przestrzeni publicznej, w debacie jest kompletnie nieuprawnione. Nareszcie z, z dużym zadęciem powiedzieliśmy, jesteśmy. <laughs> I to jest, to jest fantastyczne. Jesteśmy jako ci wszyscy, którzy kochają muzykę, kochają muzykę dobrą, wielką, poważną, klasyczną, nowoczesną, e, muzykę polską.
Przyjechał pan tu trochę jak do domu drugiego, bo jednak jest pan troszeczkę związany z Katowicami, pana rodzina.
E, jako częstochowianin administracyjnie ciągle w województwie, e, związany byłem ze szkołą muzyczną katowicką, chociażby dlatego, że kiedyś bez powodzenia startowałem tutaj do Akademii Muzycznej, wtedy chyba to się nazywało Wyższa Muzyczna Szkoła, a moi bracia kończyli tutaj szkoły, robili dyplomy, obronili pracę, grali pięknie. Sądzę, że to jest też kawałek naszego rodzinnego biogramu. Katowice, ulica Krasińskiego, Akademiki, <laughs> ta słynna szkoła ceglana. I na tych korytarzach spotykaliśmy tych ludzi, którzy dzisiaj zagrają tutaj. Ich uczniowie dzisiaj będą tu grali. To jest wielki, wielki dzień.
Czyli historia zatoczyła koło troszeczkę.
Tak, <laughs> to fantastyczne, naprawdę wielkie święto.